Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na takim zestawie prosto od jubilera. Mamy brylanty, diamenty, perły, rubiny. <laughs> Taki zestaw za 50 zł. Zaraz zobaczymy, co tu ten jubiler mi przygotował. Perły, rubiny, numerek 19. I tu sobie szukamy. 22, 15, 27, 29 i 21. Same dwudziestki. I też można naszyjnik i pierścionek, który mnoży. Tego pierścionka właśnie jeszcze nie miałam. Co ja mam? 26, 13, 38, 32, 37. Nie mam trzydziestek. Ja mam dwudziestki, poproszę. Jest 11, 28, ale nie taką dwudziestkę. 14, 19 i 12, 31, 39, 17, 23, 35, 16, 34. Jak na złość wszystkie trzydziestki rzucają. 24 i 18. Tu jest Y i B. Dobra. Ten jubiler nietrafiony. Teraz diamentowy los, 18, 18 numer. Wzięłam ostatnią sztukę. Zaraz zobaczymy, czy była szczęśliwa, czy nie. 21, 46, 7, 1 i 33. A ja mam 25. Może tą stroną będę drapać. 32, 35, 29 i 42. Jak na razie pusto. 11. Jeszcze taki diamencik można znaleźć. 17, 44, 2 i 27. Trzeci rządek 18, 23, 43, 8 i 48. I ostatnia szansa 19, 3, 5, 28 i 41. No to te się nie spisały. Dal, tak, w siną dal poszła wygrana. I teraz brylanty numer 2. Może ta się tutaj popisze i pokaże tym mniejszym, jak się wygrywa. I tutaj trzy takie same. Mamy dwa. Dwa różne. Dwa różne. O, dwa trofea. Będzie trzecie? Nie. Dali róża. Torba, torba i kolczyk. Worek, worek, kolczyk. Gra siódma, tron, dzwonek i złoto. Gra ósma, naszyjnik, perła. Dziewiątka, naszyjnik, podkowa. Dziesiąta, różne. O, ten pierścionek powinien być tu. 11 różne, 12 różne, 13 różne. No zdrapko. Druga strona. Może Wam zbliżę. Druga strona może coś tutaj nam da lub nie da. To jest co? Czekolada. Tu mamy worek, dzwonek, prezent, prezent i lustro. Niestety. Garnek, świnka, podkowa, czekolada, tron, kufer, dwudziestka, świnka, diament. Tu mamy koronę i trofeum. Brylant, brylant, róża. Kurczę, już mi się ciepło zrobiło, a i róża wszystko zepsuła. 23 róża, kapelusz, świnia, garnek i kapelusz, gra 25. Pusto, 26 pusto, 27 pusto. Niedobre brylanty. Różne, różne i różne. Ale jeszcze szansa w bonusie. Co w bonusie? A w bonusie mamy trefla. Czyli cały zestaw jubilerski do poprawki albo do reklamacji. O. <laughs> Kontrolne mamy różne. Ale chociaż zabawa z tymi brylantami i z innymi zdrapkami była. No niestety nie popisała się żadna. Tak to czasem bywa. No niestety. Mam nadzieję, że chociaż się Wam podobał ten odcinek <laughs> jubilerski. Bo mi bardzo. Ja brylanty lubię. Widziałam, że tam jeszcze parę sztuk leży, także na pewno sobie jeszcze spróbuję. A Wam dziękuję bardzo za obecność. Zapraszam na kolejne odcinki i oczywiście zachęcam do zostawienia śladu po sobie. Zostawiajcie komentarze, łapeczki. Kto nie subskrybuje, to poproszę o subika. Jest to dla mnie bardzo pocieszające i motywujące, jak widzę, jak rosną, bo ostatnio ładnie rosną. A w miarę możliwości oczywiście na komentarze będę odpisywała. Nie jest to, nie robię tego tak, jakbym chciała, że od razu, tylko przypinam serduszko, a potem w miarę możliwości i czasu to odpisuję. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!